Witajcie na moim kanale! Dziś zabieram Was do sklepu Pepco. Wspólnie obejrzymy kolekcję Wielkanoc dwa tysiące dwadzieścia trzy. Zapraszam! Zatem zobaczmy, jakie piękne ozdoby czekają na nas w sklepie Pepco. Łańcuch w kształcie pisanek świecący za siedemnaście złotych. Zobaczcie, jaki fajny stroik z koszyczkiem, dwadzieścia złotych, śliczny. Koszyczki za dwadzieścia złotych. Super koszyk na pisanki dwadzieścia złotych. Obok takie filcowe koszyczki za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jajeczka przepiórcze za sześć złotych. Sztuczne tulipany za osiem złotych. Zobaczcie, jaka fajna puszysta kurka za cztery złote. Wieńce wielkanocne, ten za trzydzieści pięć, a ten trochę tańszy za dwanaście. Ten ciekawy w stylu boho, super, czterdzieści złotych. Ten za trzydzieści. Ciekawe ozdoby na drzwi z uszkami króliczka za dwadzieścia złotych. Zobaczcie, prawdziwy, naturalny mech do dekoracji dziesięć złotych. Kurki za dziesięć złotych. Pisklaczki w skorupkach za osiem złotych. O, zobaczcie, jakie piękne jajeczka. siedem złotych. A te za sześć. O, bombki w kształcie jajek. trzydzieści złotych. Jej, jaki ogromny wybór różnych ozdób do stroików D I Y. Skrzaty wielkanocne. dziesięć złotych. Sztuczne bukiety. dziesięć złotych. <laughs> O, jakie świetne zające wielkanocne za dwadzieścia pięć złotych. W sukieneczkach. <laughs> Świetne.
Piękny drewniany zając za trzydzieści złotych. Och, a w tym zajączku za dziesięć złotych można trzymać sadzonkę albo jakiś malutki kwiatuszek. Świecące jajko L E D trzydzieści złotych. Krokusy za dwanaście złotych, a tutaj wyżej takie fajne jajka w pastelowych kolorkach pięć złotych. O, zobaczcie, takie jajko siedem złotych, bardzo podobne do tego, co widziałam w Action. Pokazywałam Wam to na poprzednich filmach. Hmm, ciekawa głowa zająca, dwadzieścia złotych. Przeróżne zajączki, dziesięć złotych. Ładne jajka, cena pięć złotych. Króliczki ze złotymi uszkami, dziesięć złotych. A tutaj takie y, <laughs> y, stylizowane na mech, siedemnaście złotych. Te figurki za dwadzieścia. O, zobaczcie, jaki ciekawy pojemniczek w kształcie rozbitego jajka, dziesięć złotych. Taki mały króliczek pięć złotych. Ten większy dziesięć. A ten dwanaście. O, tutaj też skrzaty wielkanocne za dziesięć złotych, a obok zając, no takiego jeszcze nie widziałam, dziesięć złotych z marchewką. Te zające po dziesięć, te po pięć. O, piękne jajka, dziesięć złotych. <laughs> Zobaczcie, jakie obłędne jajka <laughs> w kształcie zająców, dziesięć złotych. Piękne pisanki wytłaczane, dziesięć złotych, a ta za dwanaście. Skorupki za piętnaście. Złoty zając y, za dwadzieścia pięć i obok takie dostojne zające za czterdzieści złotych. Zobaczcie, drewniane jajeczka za dwanaście złotych.
Te większe za dwadzieścia. Dekoracyjne gałązki za cztery złote. O, bazie sztuczne. <laughs> cztery złote. Fajne jajeczka do zawieszenia, cztery złote. E, silikonowa forma na ciasteczka, e, piętnaście złotych. Miseczki za dwanaście złotych. Talerze przepiękne, dwanaście złotych. I taka miseczka z zajączkiem, piętnaście złotych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!